Siemaneczko, z tej strony Sniki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja dalej przeziębiony standardowo, ale mam nadzieję, że przyzwyczajcie się do tego. <clears throat> Ogólnie zrobiłem sobie save'a i miałem na szybkim zapisie przed tą bitwą. Tutaj ich będziemy próbowali okrążyć i ich dopaść w późniejszym etapie.
一往无前，心境平彻，天下树。
Musimy to dostać, no i tamte armie się przemieszczają na dół, no i co, tyle. Mm, tą armią, która sobie tu szła, ona sobie idzie cały czas prowadzić wojnę.
一 扫污浊，不要急躁。
Tutaj jest cały czas generał, który jest w razie czego ma jakąś... I tu stworzymy dwie pełne armie, które będą prowadzić tutaj wojnę o Liang.
三 思而 后行。
No i żeby zająć granicę przy rzece. Już całość. <coughs> O kurwa, przepraszam. Bardzo przepraszam. Ale już mi się kichnęło, o kurde bele. Ale tak, reformy się pojawiły. Skończyłbym może to drzewko, czy coś fajnego. Dochód z przemysłu wprowadź, jak najbardziej. Trochę kasy więcej będzie. Nie mamy zresztą tak źle z tymi pieniędzmi, tylko armie są na północy i one muszę, muszą po prostu...
扫 平天下，全速前进。
O, ten tutaj popłynął.
大人召我，荣幸之至。
Ten sobie jeszcze odpoczywa i będziemy próbować zająć to miasteczko, nie? Tu jest wróg i tu jest wróg. Jak zajmiemy sobie to, to będziemy, jakby to powiedzieć... Zobaczymy. Bo zanim przejdzie rzekę, to ja tu zareaguję, nie?
定国安民，
Wasalowi pomagam, nie? Który tutaj prowadzi ciężkie wojny. A musimy toczyć wojnę tutaj na południu. No trochę klatkuje jednak ta gra. Jednak ta mapa jest dość spora, ale mam nadzieję, że to tak nie będzie widać na nagraniu. Nie da się utrzymać jednak płynności przy, przy takim, jakby to powiedzieć, tempie jakości i tak dalej. Lecimy z koksem na południe wojskami prowadzić wojnę po prostu. Księstwo Shuhan chyba ma wojnę właśnie też z księstwem tym, co my mamy wojnę, bo tam robiliśmy w tą wojnę zastępczą z Królestwem W. O ile dobrze pamiętam. No jak się uda przejść po prostu już na drugą stronę rzeki, przełamać front za linię rzeki, to będzie zajebiście już, szczerze powiedziawszy, bardzo zajebiście. A te dwie armie pójdą do tego ziomka, bo mnie wkurza. Trudno. Jest irytujący człowiek, który naprawdę spotka się z wielką karą, ogromną karą i wielkim zniszczeniem. Nie wiem, co z tym generałem na północy. Czy je tam ruszać, czy nie za bardzo.
极强健。
To pani generał chyba idzie, tak?
Wszyscy macie iść tu. Więc czemu sobie nie zapamiętacie, że macie tam iść? Dobra, tobie teraz damy normalny tryb.
统天下，恢复原样，燃遍天下，
Dobra. Zajmujemy.
乱军终于得以平息。
Kurwa. Naprawdę to przeziębienie jest trochę irytujące. Ale trudno.
此城甚善，先收 下来。
Zaokupujmy to. Ten generał też ma fajne, fajne perki i tak dalej.
斗志 重燃，激情更盛。
Nawet awansa sobie dostał. Ten też. Nawet nie czytam tego, bo to aż nie jest tak bardzo ważne.
心有 所欲，引而导之。
Dobrze. Kasę mamy, więc możemy tutaj robić wojsko.
千层波浪，充实去，
Z kim się lubicie?
无露声色。
Dobrze, z tym się lubimy. Tych dwóch strategów, zero wojaków, no ale trudno, skoro tak wyszło, to tak wyszło. A nie, jedna armia może zejść tutaj na dół, nie? To jest Krzushan.
准备急行军，
Dobrze, zejdziecie tu.
团结一致，行则同进，战则同袍。
A wy ich dopadniecie, jak ten tutaj przejdzie.
团结一心，
I tu pójdziemy we dwóch na to miasteczko i zajmiemy jeszcze to miasteczko, nie? Tutaj, tutaj, tutaj.
杀呀！
Tutaj zajmiemy, czy nie?
为了天下苍生，
Bo tutaj jest obleganie, dobra.
杀呀！
Oblegajmy. Jak zadowoleniem, nie ma gdzieś jakichś buntów? No raczej. Tutaj tylko coś jest nie tak, ale to wyburzmy, bo to nam nic nie daje. Zróbmy sobie miasto cesarskie, to jest zajebiste miasteczko, ogromne. Patrzcie się, jak dajemy bogactwo, to dalej jesteśmy biedni jak skurczybyk. Mamy tylko dwie takie bogatsze prowincje, a reszta to jest po prostu kibeleczek, nie? Dyplomację trzeba sprawdzić.
欢迎，朋友。
Rośnie nam, no ale myślę, że jeszcze damy ci...
Żebyś nas kochał.
祝 足下好运。
Będzie nas bardziej lubił. Trudno z kasą. Trzeba podejmować takie decyzje mimo wszystko. Tam idzie armia, no i ta doszła już, nie?
坚持不懈，正在行进。
Dobra, już tryb normalny. A nie mogę, dobra.
前进。
To trudno, to taki. Dostaniemy i zajmiemy to. Księstwo Szuszan nas nie lubi, ale z nimi mamy traktat. Tutaj Shihui. No strasznie daleko te, te kurde stolice cesarstwa, bardzo daleko. No to jest na, naprawdę niepomyślne. Bo by było bliżej, to by naprawdę było fajnie, nie? Pstrygi, pstrygi i momentalnie jesteśmy.
悉心竭意，待时而发。
Jesteśmy, zajmujemy te prowincje i mamy w nosie wszystko, a tak tu musimy zapierdzielać pół mapy. I mieć ileś tam jeszcze chyba prowincji, żeby to wygrać, tak? Czy nie? Jak to kurde jest? Tamtego się obawiam, że mnie może zaatakować, ale może zwątpi i zostawię to w świętym spokoju. Nie wiem, ile tych prowincji mamy mieć. Naprawdę nie wiem. Tylko mam nadzieję, że mi sojusz nie będzie niszczył wszystkiego jak leci.
谈谈贸易吧。你自找的。
A po co nam kolejna wojna? Wy sobie tam poradzicie przecież. Oni tam niegroźni są. Gdzieś powinny być warunki wygranej, tu nic nie pisze takiego, nie? dziewięćdziesiąt pięć okręgów. To jest komanderie, nie? Okej. Mhm. Czyli tak, czyli to się zmieniło. Kasy mamy dużo, więc tutaj jest jeszcze jedna armia, która musi być powiększona o na przykład tego pana.
准备作战。
Może jakieś miasteczko rozbudujemy, na przykład to. Coś trzeba budować przy okazji.
以柔克刚，释放怒火吧！
Zajmujmy powolutku. Aj, ciężka, duży, do, dobry garnizonik. Mamy miasto w fajnym, ważnym miejscu.
下 之于地，上 参于天。
Widzicie, trzy drogi się rozchodzą z tego aż.
吾等大义必将临此城。
Dobrze. Czyli mamy mieć command prowincji jakby. Ale to nie wiem, czy się z wasalem liczy, z sojusznikiem, czy bez. To też jest takie, no pytanko nad pytanko, nie?
时局变动，戡乱讨逆，
Wroga zasadzka nieudana, kurde. Zasadzkę mi tu zrobili, pierony zasrane.
威加海内，乱世随定，
Już na nich lecimy, skurczybyczków, już.
烈火燎原，法令必行，一统天下。
Już nie mogę za daleko odejść od niego, bo on będzie mi uciekał znowu. Ta armia co, idzie tutaj na wojnę cały czas. Nie wiem, a to myślę chyba jednak wolałbym tu ją zostawić, niech tu siedzi razem z tym kakałkiem, w razie czego.
天网监我，行动起来！
军出击，
Bo to może być zbyt niebezpieczne, że tak, tak zostanie. To jest dziesiątka doświadczenia do wojska, no niesamowite wręcz. Niesamowite. Dobimy sobie spichlerzy, będzie zadowolenie lepsze. A, to oblegaliśmy i ten do nas nie idzie, czy idzie?
消灭敌军，
Tutaj. No i pięknie, kolejna prowincja.
万民之 声不 可小觑。
Nie wiem, ile mamy tych jakby prowincji takich malutkich, ale już sporawo.
百姓定会箪食壶浆，夹道欢迎。参见大人。
Dobrze. Nasz wasal, no coś tam ma, cztery miasteczka. Ten wasal też się liczy. Nie wiem, czy to się nie liczą właśnie do tego, że jesteśmy po prostu... Mamy jego prowincję, nie? Nie wiem, ile możemy mieć tych prowincji teraz, okręgów. Gdzieś to może pisać. czterdzieści dziewięć aktualnie mamy.
大人，有何贵干？
No to nie za dużo. No tak powiem szczerze, że mamy dużo rzeczy, które możemy tu powkładać. Wow. Ten jest autorytarny, tak? Czemu oni nie używają lepszych rzeczy? Tych tak w ogóle nie, nie dba o was. Dobrze. Gongdu to zajął, heheszki mi na drodze. Idziemy w tą stronę.
身心俱疲，
Mhm. To jest jakaś wielka prowincja. Musimy iść na tą tutaj.
正在行进，打起精神来，不能这样。
Tutaj, o, Liang Port Rybacki. To zajmiemy i będzie gites. A to idzie kolejna armia. Dobrze. Dużo się dzieje. Dużo tutaj zachodu jest. Jakiś hans, hajs, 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 jeszcze raz hajsy. Teraz powoli myślę, że do przodu to będzie szło, że jakoś on nam nie będzie chyba walczył z nami za bardzo. Zająć tylko te dwie prowincje, prawie jak tam zajdziemy, to będzie tyle tych okręgów i skończymy kampanię. Już głównie ją gram dla siebie, aczkolwiek jestem trochę z, um, taki wkurzony. Tamten łazi, czego jakoś, nie wiem, dopaść czy coś. Jest trochę tutaj tych prowincji, jest trochę niebezpieczeństwa, że Gongdu jako taki typowy zdrajca może nas zdradzić, ale Shihui i ten wasal jest dla nas na pewno bardziej niż pewni, że będą się starali tutaj z nami być w pokoju. Traktat pokojowy zawarliście z Gongdu, no niedobrze, to akurat
请下命令。
mnie się w ogóle nie podoba.
疯了吧？路 就 在前方。
Ja tutaj po prostu pilnuję, nie będę z nim walczył, ale będę za nim chodził. Trochę to jest takie useless, ale co ja poradzę.
扫平逆贼，服天下。正在行进。杀呀！
Chodźmy tutaj.
毫无意义。全军前进，
Co tu się to po prostu dorekrutowujemy.
为 天下 苍生。
No i ładnie. Wrogi, wrogi. No co ja wam poradzę, że wrogi? No ja naprawdę nic na to nie poradzę. Tu wracaj do tego portu. Ta babeczka weź tu do środka, tryb normalny.
帝王 大治，
Wiem, że najlepszych generałów tu zostawiłem.
天下 无忌，保持原样。
Ale muszę ich tu mieć.
我的府库有多少财宝？
Ten się tutaj jakoś rozwija idąc, to też fajnie. A ten jest naprawdę boski. Tutaj i co? No i lecimy tu, nie? Na dół cały czas.
Tryby marszu, czemu nie tryby marszu tam zapierdzielaj?
大义，
Dojdziesz i co? Tu mamy dwa oddziały, tu mamy jedną armię, jedną drugą. Ten się tutaj umieści bliziutko. To jest bardzo niezadowolenie, więc... Więc to jest trochę problem, że się nie, jest niezadowolenie. To też.
当断则断，身心俱疲，
Nie wiem, co z tym fantem zrobić w tym momencie. Mhm, trudno. Na razie, jak będzie bunt, to się będę przejmował. Dobrze.
恶名昭彰又有何妨？
Konwertujmy. Tamto osiem, osiem książąt było dużo, dużo łatwiejsze do ogarnięcia. Tam nie było jakieś skomplikowane. Zajmiemy to miasteczko. Potem przejdziemy za rzekę już. Wszystkimi przejdziemy za rzekę. Nie jesteśmy jacyś wielce silni, ale coraz bardziej nam nas lubi, nie?
我们还有什么可说的？
Ci mogę na przykład coś dać.
足 下 之举堪称仁义。
No i on będzie nas z czasem bardziej lubił. Zobaczymy. Za darmo daję, no ale trzeba coś zrobić, że nas polubił. Po prostu o to chodzi tylko i wyłącznie. A nie o jakieś tam większe inne rzeczy. Trochę już się przestałem na was obrażać, że nie oglądacie. Ci, co już oglądają, to szanuję bardzo. Naprawdę teraz świetnej jakości. To jest naprawdę, to jest niebo a ziemia z tym, co było. Wiadomo, mój głos standardowo. Stolicę trzeba zdobyć, cholera. Trzeba to pozdobywać wszystko i pokonać ich i będzie piękne bailando.
伐交不成，那就伐兵。
Gdzie to, gdzie on jest po prostu? O, ci ty, ci, ci tamci. Mhm. Ulala.
战之中，足下所率必不可少。
Powiem wam szczerze, że na razie nie chcę, bo na razie mam problem z, z tymi czerwonymi tutaj.
那就下次。
No i dobrze, że trochę armii to zostało na północy, bo, bo byłby Kibelson. Bo jednak trochę to będzie boleć. I trzeba się nawracać. Dobrze, że nie cofłem. Dobra, Kakao tam sobie da radę z tą babeczką. Dobrze, wojna, wojna, to wojna, no co ja poradzę. Na dwa fronty nie jest fajne. Ale jeżeli on tak chce...
Dobra, ci sobie przerwali sobie wojnę. Co to się stało, że jest ziemia niczyja? Coś podupada, coś się tam dzieje złego. U nas też się dużo złego stało. Bardzo dużo złego się stanęło.
冷静沉着，不断前行。
Musimy wracać.
永不退缩。
法令必行，做好准备，前进。
Dobra, musimy rekrutować armię, wiadomo.
正气如火，熊熊不息，折而不摧。
Dobra.
行事谨慎，可称机。
Dobra.
唯有扫清出征数日，今日始归。
Dobra, jest armia jedna. Coś potracimy prawdopodobnie.
万物失节，汇报一下，我不在的时候都发生 了 些什么。
To jest mój wasal, nie? On sobie da radę, dobra. Ja mam wojnę z tą babeczką tu na północy.
绝不留情。
Dobra, tu wchodzimy. A, myślałem, że on mi to zajął, ale to...
平息战乱，淹没敌军。
To jest puste. Widzę, uciekł stąd, więc deleguj.
我军智略胜敌军一筹。
Dobra, zajmiemy to teraz.
攻占此城，正合我计。心如止水，气聚神凝。
心怀怒火，奋勇杀敌。
Dobrze, przejdziemy teraz w tamtą stronę. No jest tu trochę tego wszystkiego. Hmm, hmm, hmm. Iść tu, czy iść w środek? W środeczek bym wchodził.
廉洁奉公，忍受苦难。
Zajmował kolejne przysiłki. Tutaj była jeszcze jedna armia, która przeszła za rzekę. Aha, czyli on sobie tutaj płynie. Dobre ma jednostki, nie?
拿起
On już takie typowo elitarne rekrutuje.
向前进军，
Dobrze, tutaj ten. Ten się wracał, tak? Ten się już wrócił. Ten cały czas
一统天下，
sobie idzie za nim.
心 有所而斗之。
Ten idzie zająć to. Jeszcze tamtą babeczkę trzeba pokonać.
摆设宴席，欢呼庆祝吧！此城归我军所有了。
Nie wiem, co to za osiągnięcie. Nie wiem, jak to się klika, żeby zobaczyć.
沟通有误。
Bo to trzeba pokonać tych tutaj. Temu coś się stało. Ranny w bitwie został. Renegaci cesarstwa. Buntują się, wow. Trudno, trudno. W nosie was mam. Kasa nam doszła, więc nalajcie sobie tutaj. Zwerbujemy najlepszych oddziałów. No nie mogę tamtych, dobra. Tamte są w drodze jak skurczybyk. My tu, tą przejdziemy, zajmiemy te miasta. No i myślę, że nawet Shushan zniszczymy. No chociaż nie chcę, nie? Nie chcę. Myślę, że w tym momencie ten odcinek bym tutaj zakończył. E, na tym momencie, chociaż jeszcze mamy trochę kasy, więc sądzę, że gdzieś coś zbudujmy. Nie ulepszę, bo to porządek publiczny tracę. Na co mi tylko problemy. Bo że jeszcze jedną armię sobie stworzymy. Hmm.
坚定不移。召集 商贾，我要 视察 一下 他们的货物。
Stworzymy sobie armię, bo ona pewnie umrze, ale niech tu sobie stoi. I gdzieś zrekrutujemy tych najlepsze oddziały tego. Oho. Dobra, w tym momencie się z wami żegnam. Dzięki wam za oglądanie, dzięki za lajki, subskrypcje, komentarze. Mam nadzieję, że zostawiliście powiadomienie, tam dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia na najnowszych odcinkach, chociaż one są regularnie. Dzięki wam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bye bye.